Cześć, z tej strony Neliax, ja dziś będzie kolejny odcinek na moim kanale. Ym, mogliście się nie spodziewać, kiedy będzie odcinek, bo no nie było odcinka z tego powodu, że po prostu nie miałam pomysłu, ale wpadł mi właśnie jeden taki pomysł, żeby zrobić odcinek Amelka zostaje sama w domu. Yy, więc myślę, że taki odcinek Wam się może spodobać. Możecie zostawić oczywiście łapkę w górę z, <laughs> i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Oczywiście nie zmuszam do tego, ale kto jeszcze nie ma, to bardzo... Tak jakby ktoś zostawił. Kto jeszcze nie ma tej subskrypcji, to by było mi bardzo miło. Ym, no ale ogólnie właściwie będzie, Boże, taki <laughs> odcinek. Więc możemy już chyba zaczynać. Troszkę też sobie dom ogarnęłam, bo dodałam więcej rzeczy, więc no. Zapraszam do oglądania. I też chcę powiedzieć, że za niedługo pojawi się taki ym, y, długi odcinek z Toca Boca. Będzie to... A jeszcze wam nie zdradzę, ale będzie to taki długi odcinek z Toca Boca. Boże. Yy, z okazji tysiąca subów. Yy, wiem, że się troszkę spóźniałam, ale za niedługo pojawi się właśnie taki odcinek na kanale, więc oczekujcie. Yy, no. Dobra, no to zapraszam do oglądania. Dobra, okej, okej. Mam chyba tutaj wszystko. No dobra, no to telefon wezmę, no i git. Marek, ty serio śpisz? Chłopie, my już mieliśmy jechać. Co ty się teraz wydurniasz? E, dobra. No Boże, co? Chciałem sobie chwilę pospać. Zasnąłem w ciuchach, bo mówisz, że musisz chwilę poczekać, to ja chciałem sobie zasnąć, tak? Śpię dopiero pięć minut. Jeszcze nie zasnąłem nawet. Ale my już jedziemy, chłopie. Co? No serio, no. Dobra, już wstanę, nie marudź tylko. Ja nie marudzę, to po prostu y, ty wymyślasz, kurde. Ja nic nie wymyślam. Dobra, weźmiemy jeszcze twój portfel, bo mój nie wiem gdzie jest. E, no i... A czemu mój? No bo ja nie wiem, gdzieś jest mój. Zgubiłam chyba. Jak zgubiłaś portfel? No nie wiem, gdzieś mam. E, dobra, klucze. Jestem już ubrana, więc git. E, mamo! Boże, Nela, czemu ty jeszcze nie jesteś ubrana? My już jedziemy. Rozumiesz to? Jedziemy. No ale mi nie powiedziałaś, żebym się ubrała. Idź do góry, ubieraj się, a my idziemy po Kaspra jeszcze.
Ej, bo jest jedna rzecz, o której zapomnieliśmy. No jaka? No przecież musimy wziąć y, pieski, no przecież zostaną same w domu, tak? Mm, no ale... No nie wiem, no. A właśnie, a co z Amelką? Ale tato, w ogóle, mama, gdzie wy jedziecie? No, takie miejsce, gdzie jest y, od... Ym, no, od ośmiu lat, a ty masz siedem i nie możesz tam pójść, więc będziesz musiała chyba zostać sama w domu. Tam jest chyba od dziewięciu. No, od dziewiątego roku życia i ty nie mogła, nie możesz tam pójść. A babcia, no, zachorowała. No, cio- do cioci... No, ciocia wyjechała z wujkiem. Nie mamy do kogo cię podsadzić na te tam kilka godzin, więc no chyba będziesz musiała zostać sama w domu z pieskami. Ale jak to sama w domu? No Boże, Amelka, masz już siedem lat. A poza tym, ty jesteś mądra dziewczyna, to na pewno ty. Mamo, ty chyba nie wiesz, co mówisz. Amelka by dom zdemolowała. O Boże, ja jej wierzę. Dobra, Amelka, pamiętasz, ostatnio miałaś karę przez swój kanał. Teraz masz zielone włosy, ale nie dałam ci kary. Więc jak coś zepsujesz w tym domu i będzie, kurde, jakaś nie wiem co, to od razu dostajesz karę i mnie to nawet nie obchodzi. Dobra, dobra, nic nie zrobię, no. Na paluszek, obiecuję. No dobra, ja mam nadzieję. Dobra. I pilnuj pieski, też możesz im się z nimi bawić i im jeść dawać. No dobra, dobra. Oni mają dużo karmy, więc chyba nie będę musiała im dosypywać, ale... No mogą, dobra. Wiesz, co masz robić. Yy, Kacper, idziemy. No co, już idziemy. No tak, już idziemy. Dobra, mogę wziąć... Oj, kurde, tutaj mój telefon, muszę go wyrzucić chyba. Albo dać, nie wiem. No tu mam nowy, więc... Po co mi tamten? Dobra, ja biorę tylko telefon. No dobra, i się przebiorę. Okej, to idziemy, rodzinka. A, jeszcze Nela ma się ubrać. No dobra, mamo, ja już szybko idę się ubrać. Dobra, wyjdziemy z tobą. Dobra, idź się ubierz. No dobra, dobra. My czekamy. Dobra, o kurde, no właśnie. Nie pokazałam wam mojego pokoju, bo znaczy jest taki sam, tylko że właśnie tutaj y, pozmień... Nie, widzi widzieliście już chyba ten pokój. A zresztą nie wiem, dobra. Bo dołożyłam sobie tutaj rzeczy. Ale nie wiem, czy widzieliście ten pokój, jak już miałam to łóżko i w ogóle. Ale może widzieliście, no dobra. Y, no to muszę mm, coś ubrać. To jest mój strój na W F, więc tego nie będę ubierać. Y, no dobra, ubiorę to.
Nie, wyglądam w tym jak jakaś babcia, kurde. Dobra, ubiorę to. To moje piżama. A ja mam dwie piżamy. No to dwie <laughs> piżamy. Mm, no dobra. Mogę już chyba iść. Jeszcze wezmę plecak. Oj, tu do szkoły jest plecak. Oj, oj, oj. No to wezmę ten telefon, wezmę i gumę do żucia. Może się przyda. Mamo, już idziemy. No dobra, no to idziemy. O kurde. Dobra, idziemy już. Tu, tu, tu. Jesteśmy. Wychodzimy. Każdy ma jakąś swoją rzecz. Dobra, ty nie masz, bo ty, ja mam nasze wspólne. Ym, <laughs> no, możemy iść. Oj. No, jak zwykle nic nie zjadła. Dobra. Idziemy, chodźcie. No dobra, poczekaj na nas, mamo, no właśnie. E, tu nie pytajcie. <laughs> A, czekajcie, muszę jeszcze iść do Amelki. Po co? Po coś? Amelka, pamiętasz, co masz, ro- co masz robić? Tak, tak, mamo, nie przejmuj się, idź już tam, gdzie tam masz iść i ten. Dobra, dobra, to już idę. No to idziemy, rodzinko. Oj. Dobra, zobaczę, czy wyszli. Dobra, wyszli. O Jezu, mam taki plan, że mama mi nawet kary nie da. Popro- Dobra, jeszcze muszę zobaczyć tu. Dobra. Boże, dobra, weszli do samochodu. Okej, mam taki plan, widzowie, że... Em, że no ogólnie... Nie umiem się wysłowić. Że zrobię taką imprezę i mama nawet mi nie da kary, bo się nawet nie szczai, że coś takiego tu było. Zrobię taką imprezę, gdzie zaproszę bardzo dużo moich znajomych. No może nie aż tak dużo, ale no z cztery na pewno, albo trzy. I wtedy rozpocznie się impreza i mama zaraz napisze do mamy, o której ona tak w miarę przyjdzie. No i wtedy godzinę przed może już wszyscy pójdą. Posprzątam i nic w ogóle nie będzie widzieć i mi nawet kary nie da, więc myślę, że to dobry pomysł, tylko muszę zaprosić wszystkich, więc już dzwonię. Ym, czym by tu zadzwonić? Telewizorem. Di, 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 di. No hejka. Yy, no hej. Chcesz na imprezkę dzisiaj wpadniesz za yy, półtorej godziny? No. Yy, no dobra, mogę wpaść. No dobra, no to ja zaproszę jeszcze kilka osób i przyjdź tylko. No dobra, dobra. No. Dobra, zaraz muszę się połączyć jeszcze z jakąś osobą, kurde, mamy tutaj taką... Dobra, jeszcze tą moją koleżankę.
Yy, no co chcesz, Amelka? No bo wpadłam na taki super pomysł, już zaprosiłam jedną osobę, yy, że zrobię imprezę, bo jestem akurat sama w domu. O, fajnie. A mama ci nie da kary? Nie, y, ja ci powiem cały plan, jak już będziesz, więc możesz przyjść na imprezę. A kiedy? No za półtorej godziny, tak, wiesz, żebyśmy, no, żeby tak szybciej przed mamą. No dobra, dobra, no to wpadnę. Okej, no to powiadam, albo nie, lepiej nie powiadam swojej mamy, powiedz po prostu, że idziesz, ym, że po prostu wychodzisz na dwór. No dobra, dobra, to ja ym, zaraz niedługo będę. No, no to pa. Dobra, czy jakąś osobę bym tu mogła jeszcze zaprosić? Myślę, że jeszcze jedna osoba i wystarczy chyba, bo no, później mi się na przykład nie uda posprzątać, chociaż ja jej nie lubię sprzątać, no ale dam ra- jakoś radę, no dobra. Okej, wszystkie osoby już zaproszone, więc no. Teraz tylko czekanko i chyba tu poczekam. Ding dong, ding dong! Oh my god, to na pewno moi znajomi, nie, już szybko biegnę, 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 biegnę. Didi. No hejka, hejka, hej, hej. Dobra, no to zamykam drzwi i robimy imprezkę. A ty jaki ty miałaś tam plan? No, bo moi rodzice gdzieś poszli i zostałam sama w domu, więc no nikogo nie ma oprócz moich psów, ale no one nie umieją gadać i nic nie powiedzą. No to prawda. Więc to przed... Zaraz y, zapytam, znaczy zadzwonię albo napiszę do mamy, kiedy wróci, no i wiecie, przy- pół go, y, godzinę przed y, przyjściem mamy po prostu ja, ym, no wiecie, już się kończy imprezę, no i tyle. A no dobra, no to fajny plan. No i ogólnie na nic nie przygotowałam, no bo nie miałam jak, nie? Ale i tak będzie super impreza. Chodźcie, proszę bardzo, wszyscy. Yy, no i czekajcie. Ja mam tylko takie rzeczy w lodówce. Ale wyjdziemy na dwór, bo tu w domu nie ma co robić. No, faktycznie. Dobra, chodźcie. A jak długo będzie trwała ta impreza? No nie wiem, z dwie godzinki, bo no boję się, że mama zaraz przyjdzie, ale muszę do niej napisać właśnie. Dobra, to wy se tu gdzieś coś poróbcie, a ja zaraz przyjdę. No dobra. Dobra, di, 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 di. Dobra, czekamy, aż mama mi odpisze. No tak napisałam na telewizorze, nie czepiajcie się, okej? Nie czepiajcie się. Ding! Tak, za niecałe trzy godziny. No dobra. Dobra, mama ci odpisała, tak, odpisała, że za niecałe trzy godziny. No to mamy trochę czasu, więc yy, Zaczynajmy. Dobra, czekajcie, muszę tu jakąś muzykę puścić. O, to jest fajne. Du, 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 du. Znacie tą piosenkę? Tak, ona jest mega. Ja jej nie znam. Ja ją znam, ona jest mega. Dobra, tańczymy. Du, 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 du. To jest najlepsza piosenka ever w ogóle. Więc no, dobra. Też pójdę tutaj. Tańczymy. Du, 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 du. Dobra, ym, ym, nie chce mi się już tańczyć. A więc musimy coś zrobić lepszego! Niby co? No jak co? No musimy z lodówki wyjąć ym, różne picia. Tak, każde picie. I będziemy pić. A w ogóle to moja mama ma u góry yy, znaczy ma tam gdzieś schowanego szampana. I wiecie co? Moglibyśmy się go napić! A to jest bezalkoholowy? No nie, właśnie alkoholowy dla dorosłych. Więc, jak myślicie? Ja nie biorę w tym udziału. No ja też chyba nie. No ja chyba też nie. No co wy jesteście jacyś mięczacy? Dobra, weźcie się. Ogarnijcie, bo wy to nie znacie zabawy. Proszę bardzo, zobaczyć, tutaj mamy tyle picia. Wow, albo napijemy się kawy, o Boże, to będzie super imprezka. Dobra, no to my może... Ja wezmę to. No to ja to. No to ja to. No dobra, y, to ja wezmę to. Albo nie, wymienimy się. No dobra. Jak chcesz, oj. Bo to w końcu wy jesteście gośćmi. No, na tej imprezie, więc no. Dobra, usiądźmy sobie tutaj i wypijmy i może jakieś macie plany, co jeszcze możemy porobić? Ja mam plan. No to gadaj jaki. No, nie mam w sumie planu, ale mam pomysł. Tak w miarę, co możemy robić. Więc y, myślę, że możemy szaleć. Ja lubię słowo szaleć. Let's go! Y, <laughs> let's go! Woohoo! Dobra, wy psy się odsuńcie, bo wy nie jesteście tu potrzebne. Pyk, pyk. Dobra, bitwa na poduszki. Bum, bum. Bum, bum, szaka, taka. Bum, bum, bum. Bitwa na poduszki. A my nie mamy poduszek. A trudno, to się bij tą ka- tym kaczorem. Dobra, bijemy go! Dziewczyny lepsze! Tak, bijemy go! Bu, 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 bu. Pomocy, one mnie tu biją! Bu, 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 bu. Atakujemy.
Pół godziny później. Ech, dobra, weźcie już przestańcie. No dobra, ja już się zmęczyłam w sumie. No ja też. Dobra, te poduszki tam gdzieś wywalmy. Okej, to teraz co chcecie robić? No nie wiem w sumie. Dobra, puśćmy... A nie, bo pan chomik jest tam. No dobra, no to... Słuchaj... Chusteczki tak... Uhu! Bawimy się tak ten, dobra, rzucamy się papierkami. Pium! Pium, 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 pium. Dobra. Chodźcie też tutaj. Uhu, pium. Rzucam w ciebie. Nie, ja w ciebie. Pium. Ała, to bolało. Dobra, y, co by tu jeszcze można było porobić? Chodźcie, spróbujemy kawy. No, chyba cię troszkę Amelka posrało. Nie posrało, tylko idziemy spróbować kawy. Patrzcie, ja pierwsza. I co, dobra? No właśnie, powiedz, no. Ble. Fuj, niedobra, nie pijcie. No mówiłam, że to zły pomysł, no ale w sumie ja i tak nie chciałam pić. No dobra, no to patrzcie, bawimy się w restaurację. No dobra, no to ja ci coś podam. Yy, nie ma jedzenia. <gasps> Jak to nie ma jedzenia? Pani sobie myśli, że yy, ja tutaj przyszłam do restauracji, w której nie ma jedzenia, ale Amelka, to jest tylko <gasps> zabawa, więc ogarnij się. Ja mam się ogarnąć, tak? Pium! Boże, Amelka, stukłaś talerz. Co teraz twoi rodzice powiedzą? E tam, bawimy się dalej. No dobra. Oto, ym, chodźcie. No tylko uważajcie na ten talerz. Teraz bawimy się znowu na podwórku. No dobra. Mamy jeszcze godzinę i trzydzieści minut. Chyba. Nie wiem, coś takiego. Dobra, wii, paletki, gramy w paletki. Dobra, pium, pium. Tylko że nie ma piłeczki. E, to głupie tam te paletki. Dobra, bawimy się piłką. Dobra, ja tu. No dobra, no to ja tu. Pium, pium. Ej, no weź mi ktoś podaj. Dobra. Pium i pium. Ała, to bolało. Pium, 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 pium. No co ty zrobiłaś? No co ty zrobiłaś, no? Wyrzuciłaś piłkę. No sorry, Amelka. Boże, no, zepsuła się. Oj, oj, oj. <laughs> Zepsułaś nam grę. No właśnie. No nie chciałam, no. No dobra, no to może coś innego porobimy, bo już piłki nie mamy.
Um, hmm, co by tu jeszcze porobić? Dobra, po prostu szalejmy! Woohoo! Dobra, szalejemy! Woo! Garnek! Ała! Amelka to bolało! Też cię rzucę garnkiem! Ała! Dobra, bijemy! Bitwa na garnek! Czy coś takiego jest? Nie wiem. Ała, tu ten talerz mnie zabolał. Ała, ała, dzwońcie po karetkę. No nie wymiękaj, no. Obrazem cię strzelę. Ała, to jeszcze bardziej bolało. Bawimy się, uhu, ekspreso, wii! Wii! Wazon! O matko boska, wazon spadł! Aha! Ała, to bolało! Odpalamy fajerwerki w domu! Nie, nie rób tego, Amelka, nie rób! Uhu! Ała! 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 No i po co podchodzicie, ciamajdy, kurde, no? Ale super, ała! Ała, bolało! Dobra, nie płacz jak mały bobo. No dobra, może te fajerwerki to był jednak zły pomysł, ale wałkiem to ja pobawię się. Kto chce być wylolowany? Ty chcesz być? Ała, Amelka to boli! Dobra. Mm, jakiś inny pomysł. Inny pomysł. Taki, który będzie... Gdzie jest Amelka? A tu. Yy, no wymyślcie coś. A nie powinnyś, powinniśmy już tu sprzątać, bo za niedługo przyjdą twoi rodzice. A dobra, mamy jeszcze czasu, a czasu. No tą płytę wywalcie, bo ona tak stoi. Dobra, ja mam zabawę taką fajną. No jaką? Berek! Jesteś Berkiem! Boże święty. Prawie mi telefon. E, dobra, no to zabawa Berek, tak? Jesteś Berkiem, ha, ha, ha. No chodźcie tutaj. Jesteś Berkiem. Berek. Berek. Yy, Bartek jest Berkiem. Berek! Uciekamy! Berek! A, uciekamy od niej! Ała! Ej, gdzie się podziała Amelka? No nie wiem. <laughs> Ludzie pomocy, nie mogę znaleźć mojej postaci. Halo, gdzie moja postać? Ym, nie wiem, gdzie jest Amelka. Serio, no. O, tu jest, dobra. Ym, przepraszam. Tego nie było. Haha. Dobra, no to Berek, ty jesteś. Chodź tutaj, ty Amelka. Ała! Ała, no strzeliłaś mnie tym wózkiem, no głupia jesteś. To ty jesteś głupi. Nie, ty jesteś głupia. Nie, ty jesteś głupi. Dobra, nie kłóćcie się. No dobra. Masz czapką. A ty masz kwiatkiem.
Dobra. Bawimy się w coś innego, to jest głupia zabawa. I tak Amelka zdemolo- zdemolowała praktycznie cały dom. Amelka, my już nie mamy siły. Ała, no mnie wszystko boli. Wszędzie jest jakiś syf. Dwa razy uderzyłaś mnie wazonem, a mnie z cztery razy czapką w łeb. No, mnie też uderzyłaś dużo razy. No co wy, mięczaki jedne. O Boże, z kim ja tu jestem. Dobra, chodźcie, bo już byliśmy długo czas, długo czas. No, długo byliśmy. Ding, ding, ding. A no tak, przecież mam klucz. O, o. Y, y, chodźcie szybko, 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 szybko! Y, ale czemu mnie zostawiacie, ludzie, pomocy? No chodźcie, dobra. Co tu się dzieje? O nie, ja wiedziałam, ja wiedziałam. Nie, tak nie będzie. Amelka! Amelka, gdzie ty jesteś? Szybko uciekamy, uciekamy, żeby nie było na nas, żeby nie wygadała. Dobra, szybko. Idziemy, idziemy. Amelka, co to ma być? Co tu się dzieje w tym domu? Ale to, ale tutaj byli moi znajomi. A gdzie oni są? No ja tu jakoś nikogo nie widzę i nawet nie zwalaj na kogoś innego. Co ty zrobiłaś w tym domu? Nie, ja wiedziałam, że tak będzie. Dostajesz karę! Szlaban na kurde rok! Co to jest? Wywróciłaś cały dom do góry nogami. Wszędzie jakieś papierki, wszędzie wazony na, do, na tym, kwiaty porozrzucane. Tutaj nie ma nic. Co ty zrobiłaś? Garnek na, po, na tym podłodze, kurde. Boże, co tu się dzieje? Amelka, ty jesteś niepoważna. Ale ja nie chciałam, mamo, naprawdę nie dawaj mi żadnej kary. A, dostaniesz. Amelka, co ty zrobiłaś? Eee... Ja nie, to nie ja, to... Ale tutaj byli przed chwilą jeszcze inni. No, ale ty na pewno urządziłaś ten cały cyrk, bo jakby niby ktoś wiedział, że ty jesteś sama w domu i do ciebie przyszedł. Na pewno musiałaś im to powiedzieć. No ale mamo. Nie, dostajesz karę. Nie, ja nawet nie wiem, jak to skomentować. Amelka, ty... Nie, no co to jest w ogóle, ludzie?
Ach, mam do ciebie... Nie. Idziesz do pokoju i z niego nie wychodzisz. Masz jakąś taką solidną karę ci zaraz dam. A ja muszę chyba odpocząć. Dobra, kochani, to na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Był on trochę y, głupi. Ale ja nie lubię no- robić normalnych odcinków, y, więc mam <laughs> nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. I, i em, możecie napisać w komentarzu coś miłego, bo właśnie poświęciłam swój domek. Tak on właśnie wygląda po tej tragedii, wojnie w sumie. Yy, więc tak, to był właśnie ten, to przekazanie dla was, bo... Boże, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam moim domkiem?